Identyfikator podmiotu SCP-155. Klasa podmiotu bezpieczne. Specjalne czynności przechowawcze. SCP-155 zabezpieczony jest w komorze przechowawczej poddanej obróbce termicznej i odpornej na promieniowanie w ośrodku. Pozyskana dokumentacja i kompilator inżynierii wstecznej dla SCP-155 są dostępne dla wszystkich pracowników z odpowiednim upoważnieniem na bezpiecznym serwerze plików w ośrodku. Jednakże włączanie programów na SCP-155 może być podejmowane wyłącznie po otrzymaniu zgody od co najmniej dwóch starszych stażem naukowców z upoważnieniem poziomu trzeciego. Procedury bezpieczeństwa w zakresach termicznym i promieniotwórczym wymagane w celu przeprowadzenia bezpiecznych operacji na SCP-155 dostępne są w dokumencie 155-exec-1. Od momentu incydentu 155-8 przeprowadzanie eksperymentów na SCP-155 zostało zawieszone na czas odkażania poprzedniej przechowalni SCP-155 i przeniesienia obiektu do nowej komory przechowawczej. Wszystkie wymagania dotyczące przeprowadzania operacji na SCP-155 muszą być teraz weryfikowane potrójnie, aby zapobiec możliwości wystąpienia wykonania nieskończonej pętli. Opis. SCP-155 to złożony konstrukt elektroniczny, składający się z wysoce zmodyfikowanego superkomputera Cray CS6400, dedykowanego radioizotopowego generatora termoelektrycznego i urządzenia, które jeszcze oczekuje na przeprowadzenie na nim pełnych operacji inżynierii wstecznej. SCP-155 został pozyskany z piwnicy głównego laboratorium Laboratoriów Prometeusza, co nastąpiło po zniszczeniu owej placówki i interwencji fundacji w następstwie. Kiedy dochodzi do załadowania i wykonania w SCP-155 programu i towarzyszących mu danych, SCP-155 generuje chwilowe, kuliste pole zniekształcające o promieniu około 5 metrów. Wewnątrz tej kuli upływ czasu ulega gwałtownemu przyspieszeniu, co skutkuje hiperboliczną nadwyżką mocy obliczeniowej SCP-155.
Wykonanie programu rozpoczyna się powolnie, gdyż sprzęt składający się na SCP-155 jest przestarzały. Jednakże moc obliczeniowa obiektu zbliża się do nieskończoności po około 8 minutach i 14 sekundach od momentu rozpoczęcia wykonania. Fragmenty dokumentacji, którą pozyskano z laboratoriów Prometeusza, wskazują na to, że SCP-155 był wykorzystywany do przeprowadzania operacji wymagających w normalnych warunkach miesięcy, a nawet lat obliczeń. Pomimo możliwości artefaktu, operacje SCP-155 są wysoce niebezpieczne, ponieważ generowane przez obiekt ciepło i promieniowanie zostaje zakumulowane w czasie trwania operacji, co formuje swoisty horyzont zdarzeń energii, która zostaje wypuszczona w momencie zakończenia wykonania. Wykonywanie programów, które zajmuje więcej niż 6 minut, skutkuje generacją takiego promieniowania, że aby pracownicy badawczy mogli wejść do przechowalni obiektu, ta musi najpierw zostać odkażona. Dodatek 155-01. Incydent 155-08. Dnia. Doktor dokonał w SCP-155 egzekucji błędnego programu, który doprowadził obiekt do wykonywania nieskończonej pętli. Kiedy obecni naukowcy i technicy zdali sobie sprawę z błędu, dokonano próby pełnego wyłączenia SCP-155. Jednakże artefakt nie mógł zostać zatrzymany, dopóki czas trwania wykonania nie przekroczył 8 minut i 3 sekund. W tym momencie obiekt wyemitował intensywną falę ciepła i promieniowania, która przetopiła przechowalnię SCP-155, co skutkowało śmiercią 11 osób i całkowitym zniszczeniem skrzydła C ośrodka. SCP-155 doznał w czasie incydentu jedynie niewielkich uszkodzeń, jednakże testy zostały wstrzymane. Zrewidowane procedury bezpieczeństwa poddawane są inspekcjom, a części wymienne są zamawiane w celu naprawy komponentów obiektu, które zostały uszkodzone w związku z przyspieszonym starzeniem się.